Przychodzę z zakupami ze sklepiku Gosi. Ja już sobie paczuszkę rozpakowałam po to, żeby właśnie dostać się do tych, do tych właśnie pudrów do embossingu. Tu mam puder taki. On jest przeźroczysty. I zaraz pokażę, jak on wygląda. O, tak trochę to będzie. Ta chmurka, oj, nie będzie widać. Ta chmurka jest nim zrobiona. On jest taki świecący. Nie wiem, nie będzie chyba widać. Następny puder jest taki różowy, pink, taki dziecięcy i po, po wyembosowaniu jest taki, taki delikatuśny, naprawdę delikatny, bardzo fajny. I następny puder jest taki, on jest taki więcej padający w bordo. I jeszcze kupiłam sobie tusz biały. No, tak na szarym papierze, no nie za bardzo to wygląda. Ale ja i to kupowałam właśnie, żeby sobie gdzieś tam biało zrobić, jak są prace zimowe, właśnie tak delikatnie śniegiem, żeby było. Tu mam ze sklepiku Gosi. Tutaj jest pasek taki. Nie wiem, to będzie widać. Tu też, tu jest bardzo fajnie, że dziewczyny przycinają koperty, a nie obcinają pół arkusza i później nie wiadomo, co z tym zrobić. Następny jest z Klary też. I następny też Klara. Tu następny. Następny arkusik. I następny. Piękny z Mintaja. Nie wiem, czy wejdzie sam. Piękny jest. I tutaj jest z dziecięcej kolekcji, to się mieni też. I napisy. I jeszcze paseczki. Takie różne paseczki. No i światło jest gdzieś.
Tu kupiłam sobie taki blok dziecięcy. To, to jest starszy blok. Chyba każdy. O, jakie ładne jednorożce. Znany jest ten chyba bloczek. Był w promocji za dziewięć dziewięćdziesiąt, chyba dobrze jak pamiętam. Ten także był w promocji, taki męski, też za dziewięć dziewięćdziesiąt. Nie wiem, jak robić. Tu kupiłam sobie dwa paseczki, taki z grzybkami i taki z, z zwierzątkami. I jeszcze kupiłam sobie tutaj mikrokuleczki, takie świecące i wskazóweczki. Tutaj są takie zajączki, chyba dziecięce nawet. Są piękne zajączki różnego rodzaju. Jak to trzymać, żeby to było widoczne? Kwiatuszki takie polne, śliczne. Można coś zrobić pięknego. No i pszczółki, desery. To jest z Alchemy Art. Maska, serduszka. Ja tutaj kupuję sobie na wykrojniki bardzo fajne takie maty magnetyczne. Tu się daje wykrojniki, tu się można, można podwójnie wyciągnąć i trzymać bardzo fajnie. Tylko jeszcze tu sobie daję jakieś coś twardszego, żeby się lepiej wyciągało. Tu jeszcze z dziecięcej kolekcji. Tu piękny vintage lover. W ogóle wzięłam statyw do robienia, ale <laughs> z tym statywem no nie za bardzo mi po drodze, bo i światło tu złe. Lepiej chyba z ręki zrobić. Tu jest pierwsza strona. Tu mamy różnego rodzaju tagi. No trochę dużo tych tagów. Bym wolała, żeby tu było coś więcej do wycięcia niż te tagi, jakieś kwiatuszki. Tu mamy piękne róże, naprawdę. Nie wiem, czy to odda.
Gdzie może ja tak przybliżę jeszcze, żeby było widać z tej strony z napisami. W ogóle to taka vintage niby kolekcja, ale w końcu coś czerwonego. A tej czerwieni to jedynie na walentynki mamy. Tu następny arkusz, tak na, na tapecie róże. Tu jest taka łączka. Dużo się dzieje na tym arkuszu, bo i tutaj widzę jakieś takie zygzaczki, jakieś płótno widać i jakąś tapetkę. Wszystkie są zresztą piękne. Tu jest przedarcie, tu też tapeta, jakby stara taka. No, no piękny, naprawdę piękny. W rzeczywistości nie wiem, jak to wyjdzie na filmie, ale w rzeczywistości naprawdę piękna kolekcja. Teraz może tu. No, zielenie. Cień. Czerwony. Tu jest taka o, naprawdę ciemnozielone, takie, no, korę mi to nawet przypomina, bardzo fajne. Tutaj też to jest już bardzo delikatne. No tu takie deseczki. O, tu jest też pięknie. No, to jest jedno. Tu sobie wzięłam pod, pojedynczy arkusz. Jakiś layoucik zrobić. Tu jest druga strona. Tutaj Klarę i Linę wzięłam, bo mam tą kolekcję i sobie pomyślałam, że wytnę sobie te dziewczynki, jakby nawet nie użyć tych kart. W drugą stronę mamy takie serduszka. Tu do, pomyślałam, że może mi do tej Klary i Liny spasuje to. No, zobaczymy ten arkusz z Glamour Rock. Chciałam toaletkę wyciąć. Tu jest tak ciemno dość. Takie z ćwiekami. Tu wzięłam właśnie na to tło. Ciekawe takie popękania. No a tu mamy, no w sumie jakby ktoś chciał, to jakiś altankę wyciąć. Można też coś pokombinować. Tu jest też ze względu na te drzwi, dechy. A tutaj no też można powycinać na przykład tutaj coś do różnych prac. Tu jedną wzięłam sobie taką, też z myślą o layoutie. To są takie kropeczki. Tu wzięłam wycinanki.
Nie wiem, czy wszystko pokażę, bo się to nie mieści za bardzo. Dobrze. To jest taka z kolekcji wycinanki. Tu następnie jest Mintay Paradise. Stara kolekcja, a wzięłam to ze względu na ten morze. Morze, piasek. Co prawda ono jest takie zielonkawe, ale niekiedy potrzeba jest morza. Tu jeszcze wycinanki z Mintaja. Takie misiaczki różnego rodzaju. I tu jeszcze jeden arkusz. Mam taką piętnaście na piętnaście kolekcję i chciałam sobie zrobić coś z niej. Tu mamy typowo wiosenny, też Mintay. Dużo arkuszy było po tam promocji. Już tak trochę. A z tyłu jest no, takie też deski, drzwiczki, jakieś okno. A tu to jest arkusz, nad którym się dużo zastanawiałam, bo powiem szczerze, on w komputerze nie wygląda zbyt ładnie, a w rzeczywistości naprawdę ładnie się prezentuje do komunii. No i potworki. Niektóre arkusze to po sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć groszy są tutaj, także warto się zainteresować promocjami w sklepiku Gosi, bo są dość ciekawe. No i tu jest takie tło. No i cały zielony set. Ja myślałam, że będzie troszeczkę ciemniejszy, a on nie jest taki ciemny. Może już nie będę pokazywać. I szlak ciszy. Też znane. Też nie będę pokazywać. No i to wszystkie zakupy, jakie mam. Dziękuję za uwagę i do widzenia.